Witam, Bajkowy z tej strony. Chciałem Wam zaprezentować tylko to Ducati. Jest to ST3. Widzicie, z rocznika 2004. Motocykl w stanie perfekcyjnym, niemal kolekcjonerskim, z bardzo małym, udokumentowanym, potwierdzonym przebiegiem. Tu jest wszystko 100% w oryginale. Nic tu nie było kombinowane, malowane, wymieniane. Motocykl odkupiłem od pana, który miał kilka motocykli w kolekcji tego typu. Bardzo mało używane, naprawdę zachowane wszystko jest w stanie perfekcyjnym. Oponki Pirelli Angel GT w stanie perfekcyjnym. DOT przód i tył 2020. Tutaj lampa, szyba lamp, wszystko jest w stanie naprawdę perfekcyjnym, nawet nie ma najmniejszych śladów zużycia. Widzicie, jest dodatkowo motocykl wyposażony w kuferki boczne, oryginał Ducati. Napęd, hamulce, tak samo jest wszystko w stanie perfekcyjnym. Aktualny przebieg motocykla 25 333 km. Chodzi wszystko tak, jak powinno w Ducati chodzić. Tylnia opona, tak samo jak przednia, naprawdę w mega pięknym stanie. Się prezentuje ta strona. Jedyne, co można ten, to jest kanapa troszeczkę od słońca wypalona. Poza tym motocykl w stanie naprawdę perfekcyjnym. Wszystko działa tak, jak powinno być. Do motocykla pełniutka historia serwisowa, książki gwarancyjne, wszystkie faktury, wszystko jest potwierdzone, udokumentowane, co tu było robione, kiedy było robione. Wszystkie tify mam z przeglądów niemieckich z pisanym przebiegiem. Także naprawdę bardzo fajny, bardzo rzadki, niemal kolekcjonerski egzemplarz. Jeżeli ktoś szuka czegoś takiego, zapraszam.